Szkoli, doradza i aktywizuje. Lokalna grupa działania Ziemia Lubawska. To za jej pośrednictwem stowarzyszenia i organizacje otrzymują pieniądze na realizację swoich pomysłów.
Są to bardzo małe firmy, są to bardzo małe stowarzyszenia, które dopiero zaczynają gdzieś tam raczkować, zaczynają swoje początki. My tak naprawdę wspieramy te, te, te organizacje, staramy się pomóc, staramy wesprzeć zarówno merytorycznie, jak również, jeżeli to jest oczywiście możliwe, finansowo.
Pasieka rodziny Jabłońskich w Łąkorzu. Tu dba się nie tylko o pszczoły, ale i o edukację najmłodszych, a to dzięki współpracy z lokalną grupą działania Ziemia Lubawska.
Do szkół chodzimy po prostu takie prelekcje wygłosić na temat pszczół dla młodzieży, jakieś drobne konkursy robimy, żeby zachęcić młodzież do poszanowania przyrody, pszczół, środowiska naturalnego. To o to chodzi przede wszystkim.
Edukacja historyczna to natomiast misja Muzeum Lokalnego w Łąkorzu. Znajdują się tu tysiące eksponatów, które opowiadają historię tych ziem.
Mamy przedmioty od na, na przykład młotka, który ma około dwa i pół tysiąca kamiennego, do przedmiotów olbrzymich, na przykład mocarnie, które też są ciekawe, stare, też zabytkowe i dzisiaj trudno powiedzieć, co jest ciekawsze, czy nawet w kwestii partnerstwa, czy w kwestii, powiedzmy, informacji szerszej, to przy współpracy L G D jest to jak gdyby docieranie do większej rzeszy odbiorców.
Nowy pomost, budynek z zapleczem sanitarnym, miejsce do grillowania oraz tablice informacyjne i nowe ławki. Tak prezentuje się zmodernizowana przystań kajakowa na rzece Drwęca w Nowym Mieście Lubawskim.
Realizacja tego zadania nie byłaby możliwa bez e, współpracy z lokalną grupą działania Ziemia Lubawska, e, która zaowocowała uzyska- uzyskaniem znaczącego wsparcia finansowego ze środków Unii Europejskiej.
Dzięki wsparciu udało się też zagospodarować nabrzeże Jeziora Kiełpińskiego we wsi Rynek. Powstało tu nowe boisko do siatkówki, siłownia plenerowa i plac zabaw.
Pierwszy etap to koszt ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych, z czego trzydzieści pięć tysięcy zostało dofinansowanych z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Drugi etap inwestycji powstał w dwa tysiące osiemnastym roku. Tu koszt tej inwestycji to siedemdziesiąt tysięcy, z tego około ponad trzydzieści osiem tysięcy to dofinansowanie ze środków unijnych.
Wieś Rybno, niedaleko Nowego Miasta Lubawskiego. Tu stawiają na turystykę, dlatego gdy pojawiła się możliwość dofinansowania, powstał też oryginalny pomysł – wodny plac zabaw.
Atrakcja jest niesamowita. Przyjeżdżają tutaj różni wypoczywający z różnych stron Polski, można tak powiedzieć, bo ściąga jednak ten wodny plac zabaw osoby zainteresowane. I tu dużą atrakcją również jest przejażdżka, transport pasażerski.
Jak lokalna grupa działania pomaga realizować takie przedsięwzięcia? Działania są finansowane na podstawie umowy z Urzędem Marszałkowskim Województwa Warmińsko-Mazurskiego.
Jesteśmy grupą, jesteśmy stowarzyszeniem, które zajmuje się przede wszystkim ogłaszaniem konkursów właśnie w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, konkursów dotyczących zarówno zakładania działalności gospodarczej, jak również rozszerzenia działalności gospodarczej na naszym terenie.
Z ofertą lokalnej grupy działania Ziemia Lubawska można zapoznać się na jej stronie internetowej.